No kurwa strzelaj, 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 kurwa, strzelaj.
Nie, na spokojnie, na spokojnie, poddałeś się, na spokojnie, na spokojnie.
No.
Poddajcie go.
To jest kurwa, popierdoliło wam się coś?
Kurwa.
Kurwy.
Pojebało wam się coś?
Antek. Wzywamy już jednostki.
Kopsik, żyjesz? To jest kurwa! Kto to kurwa jest?
Nie, no, Się pojebało, kurwa, pojebało wam się.
Kim ty,
Marabunciaków tutaj.
I nam Antek tam leży. Tego co
Matka Vagosi.
Co to było?
Ja bym proponował wyciągnąć Antka ze środka tego całego tego i...
No podjedźcie tu po tosty, kurwa!
Panowie, my chcemy tylko naszego funkcjonariusza.
No bierzcie!
Bierz, chodź.
Bierzcie, bierzcie, na je...